Siemano moi drodzy, jestem w Białej Podlaskiej w klubie Goliat. Jak co roku organizujemy tutaj kurs trenera personalnego i tym razem chciałbym Wam pokazać dwa fajne sprzęty, a mianowicie ławeczkę, tą, którą wszyscy znacie, służona do wyprostów tułowia na ławeczce rzymskiej. Natomiast ta ławeczka jest bardzo rzadko spotykana i cel jest dokładnie ten sam. Ruch odbywa się w stawie biodrowym i zaraz zobaczycie, jak to wygląda w praktyce. To ćwiczenie już zapewne znacie, jest bardzo rozpowszechnione. Działa tutaj grupa kulszowo-goleniowa i mięśnie pośladkowe. Natomiast ten sprzęt jest bardzo rzadko spotykany w klubach sportowych. Wskakuj i pokażesz, o co tutaj chodzi. Tutaj jest to przeciwieństwo poprzedniej maszynki i w tym ćwiczeniu nogami operujemy. A więc ruch odbywa się również w grupie kulszowo-goleniowej i mięśniu pośladkowym, czyli działa staw biodrowy. Jaka jest różnica? No taka, że w plecy tutaj nam nie działają, a w poprzednim ćwiczeniu działa siła kompresyjna na stawy kręgowe. Tutaj mamy troszeczkę te plecy oszczędzone, ale musimy działać niestety nogami. Więc grupa kulszowo-goleniowa i pośladkowe zarówno w jednym ćwiczeniu, jak i w drugim działa bezmiennie. Także to wszystko na dzisiaj. Dzięki za obserwację. Do zobaczenia następnym razem. Elo!